Adam Mickiewicz, rękawiczka. Chcąc być widzem dzikich bojów, już u zwierzyńca podwojów król zasiada. Przy nim książęta i panowie rada. A gdzie wzniosły krążył ganek, rycerze obok kochanek, król skinął palcem. Zaczęto igrzysko, spadły w rzeciądze. Ogromne lwisko zwolna się toczy, podnosi czoło, milczkiem obraca oczy wokoło. I ziewy rozdarł straszliwie, i kudły zatrząsł na grzybie. I wyciągnął cielska brzemię, i obalił się na ziemię. Król skinął znowu. Znowu przemknie się krata. Szybkimi skoki chciwy połowu tygrys wylata. Spoziera z dala i kłami błyska. Język wywala, ogonem ciska. I lwa dokoła obiega, topiąc z zrok szurczy, Wyje i burczy. Burcząc na stronie przylega. Król skinął znowu. Znowu podwój otwarty i z jednego zachowu dwa wyskakują lamparty. Łakoma boju para zajadła, już tygrysa opadła. Już się tygrys z nimi drapie, już obu dwóch trzyma w łapie. Wtem lew podniósł łeb do góry, zagrzmiał i znowu ciszę. A dzicz z krwawymi pazury obiega. Za mordem dysze. Dysząc na stronie przylega. Wtem leci rękawiczka z krużganku w pałacu. Z rączek nadobnej Marty. Spada między tygrysa i między lamparty na środek placu. Marta z uśmiechem rzecze do omroda. Kto mnie tak Kocha, jak po tysiąc razy czuły mi przysiągłe wyrazy, niechaj mi teraz rękawiczkę poda. Emrod przeskoczył zapory, idzie pomiędzy potwory, śmiało rękawiczkę bierze. Dziwią się panie, dziwią się rycerze, a on w zwycięskiej chwale wstępuje na krużganki. Tam od radośnie witamy kochanki. Rycerz jej w oczy rękawiczkę rzucił. Pani, twych dzięków nie trzeba mi wcale. To rzekł i poszedł. I więcej nie wrócił. Komentarz liryczny do rękawiczki Jerzy Kijowski. Niegdyś niewiasty smukłe jakoby lije. Swoich mężczyzn wysyłały pomiędzy bestyje. Dzisiaj wstyd to przyznać świat po prostu tak kobiety swoich mężczyzn, ślą po chleb i ziemniaki.